Siemano, cześć, z tej strony Michał. Dzisiaj ponownie witam Was w sklepie Peak Bike i wspólnie z Tomaszem będziemy chcieli Wam pokazać kilka ciekawych gadżetów, prezentów dla rowerzysty na nadchodzące święta. No siemanko Tomaszu, co my tutaj dzisiaj przygotowaliśmy dla naszych widzów z tych prezentów?
Cześć Michale, cześć wszystkich, witam serdecznie. Mamy dla Was kilka fajnych propozycji na prezenty gwiazdkowe, na prezenty mikołajkowe. Możecie tutaj sobie zerknąć, co dla Was przygotowaliśmy. Rzeczy uniwersalne, rzeczy dla każdego rowerzysty, nie musi to być miłośnik szosy czy też enduro.
Tak.
Bardzo fajne rzeczy, jakościowe przede wszystkim, atrakcyjne. Zerknijcie sami, co dla Was przy, przy, przygotowaliśmy.
Tak. Mi się, mi się z tego wszystkiego najbardziej spodobała i zaciekawiła ta pompka. Dla e, typowego gadżeciarza, dla taty rowerzysty myślę, że to będzie świetny prezent. E, pompeczka z e, znanej marki Bosch. E, Bosch zielony, czyli ten taki mniej profesjonalny.
No, mniej profesjonalne, ale wciąż, ale wciąż,
<laughs> Bo podobno, podobno Bosch niebieski jest najlepszy.
wciąż bardzo fajny, bardzo kompaktowa, malutka pompeczka.
<laughs>
Sami zresztą jej używamy podczas naszych wyjazdów.
W zestawie widzę są jakieś końcówki też, tak? Możemy napompować nie tylko w zasadzie sprzęt rowerowy, ale też wziąć to gdzieś tam na plażę i dla bąbelka nadmuchać jakiegoś dmuchańca do plażowania.
Tak, zdecydowanie tak. Zestaw uniwersalny z różnymi końcówkami. Co ciekawe, tą pompeczką też napompujecie koło w szosie. Bije do prawie dziewięciu do dziesięciu atmosfer i daje sobie całkiem, całkiem sprawnie sobie radę.
O! I to, i to bez uronienia ani kropli potu. <laughs>
Tak, tak jest. To trochę zajmuje to co prawda trochę czasu, bo nie jest to bardzo, bardzo szybkie, szybkie urządzenie, w przypadku, przynajmniej w przypadku pompowania kół szosowych. Natomiast jeżeli chodzi o klasyczne opony, takie, w którym ciśnienie mamy na poziomie dwóch, trzech barów, to pompeczka działa bardzo, bardzo sprawnie.
No i super. Kolejna propozycja widzę, tam jakieś smarowidła mamy, tak? To jest zawsze, słuchajcie, prezent, który się uda, myślę, ponieważ chemii rowerowej nigdy nie za dużo, chemia rowerowa się kończy. Chemię rowerową trzeba mieć zawsze pod ręką, także wszelakie klinery, jakieś smarowidła właśnie, to jest idealny prezent dla rowerzysty, a plusem jest to zawsze, jeżeli to jest jakoś fajnie estetycznie zapakowane, tak jak tutaj w tym przypadku, wystarczy jakaś mała wstążeczka i, i naprawdę macie prezent z bani, że tak powiemy.
Tym, tu mamy dla Was dwa, dwa pakieciki Juice Loopsa, jakościowe, szczoty, różne rodzaje, do napędu, do ramy, do łańcucha, gąbeczka.
Coś dla detailera prawie, że. <laughs>
W tym zestawie faktycznie Wstążeczka, bach pod choinę, bach pod poduchę i zestaw i prezent gotowy.
Tak.
Druga propozycja to zestaw y, do czyszczenia roweru, koncentrat i do tego butelka z atomizerem.
Tak.
Myślę, że dla każdego, dla każdej osoby ceniącej sobie czystość i wygląd roweru, zestaw obowiązkowy, bardzo wydajny, wydajny, świetnie działający.
Tak. Koncentraty właśnie mają też ten plus, że zawsze możecie sobie zrobić trochę mocniejszą tą chemię i decydować sobie sami już, czy macie do wyczyszczenia jakiś tam bardziej zatłuszczony, zabrudzony rower, to robicie sobie właśnie mocniejszą chemię i, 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 i na pewno to się wyczyści, ona to bez problemu ruszy.
Tak jest. Pro-, proporcje są dowolne.
Jak już jesteśmy przy serwisowych tematach, kluczyki rowerowe to jest też zawsze ciekawa rzecz.
No,
One są zawsze dosyć małe, łatwo się gubią. Eee...
wyposażenie obowiązkowe. To jest, powiedzmy, rzecz
Tak, tak, to w tylnej kieszeni musi być po prostu, więc
musi być i ono jest zdecydowanie to
dwie propozycje z Topeaka. Są tu jakieś takie feature'y y, ciekawe, czy są to dosyć takie podstawowe narzędzia? Mamy tu jakiś skuwacz, coś takiego?
ten mniej, bo, ta, bo ma, tutaj mamy dwie propozycje dla Was. Wersję podstawową, która głównie, głównie yy, no,
No podstawowe, ale trzydzieści narzędzi, więc słuchajcie, to jest... <laughs>
ale wciąż, yy, ale wciąż bardzo kompaktowa, niewielka, zmieści się do nereczki, do kieszeni w spodniach, do kieszeni w bluzie. Yy, absolutnie rzecz yy, obowiązkowa, mająca na, w tym akurat konkretnym zestawie macie, słuchajcie, tak jest, skuwacz, są łyżki, yy, bardzo, bardzo ciekawy, bardzo ciekawy yy, yy, multitool.
Jest tu nawet skuwacz jakiś chyba, nie? Dokładnie. Super rzecz. Ten drugi jest ciekawy, bo widzę, że jego można podpiąć pod koszyk, więc, więc tutaj jest, odpada w ogóle opcja przewożenia tego w kieszeni, tylko można to sparować z dedykowanym koszykiem Topeaka. Eee...
Tak, Topeak ma system Ninja Master. Jeżeli kupicie system, koszyczek sobie z tym systemem, możecie bardzo, bardzo sprawnie zintegrować ten konkretny e, multitool z koszyczkiem i wtedy nie myślicie, gdzie go włożyć, on jest zawsze w jednym miejscu, zawsze pod ręką, e, w każdym momencie dostępny. Wersja bardziej rozbudowana, nieco droższa, natomiast bardzo jakościowa i absolutnie e, sprawdzi się jako prezent na święta.
No i ostatnia propozycja, lampki rowerowe na te nadchodzące długie, ciemne wieczory, jak widzicie za oknem. No jest jak jest, dni coraz krótsze, więc, więc oświetlenie musi być dla bezpieczeństwa, które, jak wiemy, jest najważniejsze.
Zgadza się i warto pomyśleć o czymś jakościowym, o czymś, co się nie wyłączy w trakcie użytkowania.
Dokładnie, nie kupujmy chińskiego badziewia, bądźmy eko.
Tu mamy,
<laughs> Dopłać pięć dych i kup se pan coś porządnego. <laughs>
tutaj mamy bez wątpienia właśnie taką propozycję, propozycję jakościową. Zestaw lampki do przodu, do tyłu, LEDowe, ładowane poprzez port U S B, kab- dołączonym kabelkiem, absolutnie wydajne. To nie jest zestaw, który...
No pięćset lumenów to już świeci, świeci.
No absolutnie, ab- absolutnie tak. To nie jest...
Spokojnie wystarczy do miasta. Też pamiętajcie, żeby do miasta nie kupować lampek tysiąc dwieście lumenów, bo po pierwsze nie wykorzystacie tej mocy, a po drugie jeżdżąc z pełną parą możecie tylko komuś zaszkodzić i zrobić krzywdę, bo często ludzie idący z naprzeciwka, czy samochody jadące z naprzeciwka, jak dostaną taką latarą tysiąc pięćset lumenów w twarz, to, to naprawdę nie jest nic przyjemnego.
Yy,
Więc pięćset spokojnie wystarczy.
pi-, tak, pięćset absolutnie, bez kozery powiem, pięćset, e, absolutnie wystarczający zestaw, e, wydajny. Tutaj konkretnie ten model, czas świecenia powiedzmy na tym trybie oszczędnym to aż do czterdziestu, do czterdziestu godzin na jednym, na jednym ładowaniu, aluminiowa obudowa, absolutnie rzecz, e, warta rozważenia.
Tak, no Lezyne ogólnie, jeżeli już robi jakieś akcesoria, czy to pompki, czy nawet głupie koszyki na bidon, czy narzędzia, to naprawdę wszystko trzyma jakość i tutaj nie ma, nie ma raczej buby. Jeżeli chodzi o jakieś reklamacje czy coś takiego, to też bezproblemowo to wszystko przechodzi, więc absolutnie nie ma się czego obawiać. No i co, Tomku, to chyba na tyle w tym odcineczku.
Tak jest, kilka propos, kilka.
Dajcie znać, czy Wam się podobały takie prezenciki. Oczywiście wszystko jest do kupienia na naszej stronie oraz u chłopaków stacjonarnie, także trzymajcie się i cześć.
Zapraszamy. Pa!